Witam serdecznie na moim kanale Aktywny Senior i zapraszam dzisiaj na kolejne ćwiczenia na Wasze życzenie. Ćwiczenia na kokcydynię, czyli na ból w kości ogonowej. Będziemy dzisiaj rozciągać mięśnie, które mogą właśnie powodować ból w okolicach kości ogonowej, jeżeli będą mocno pospinane. Będziemy je dzisiaj rozciągać. Przygotujcie się i zaczynamy. Pierwsze ćwiczenie w pozycji na czworaka, dłonie na szerokość barków, kolana na szerokość bioder. I będziemy powoli zmieniać ułożenie naszej miednicy. Bardzo Was proszę, żebyście trzymali głowę cały czas w tym samym ułożeniu, żebyśmy nie rozciągali górnej części pleców, tylko odcinek lędźwiowy. Żeby to był ruch bioder, a nie wypychania barków i łopatek do góry. Więc patrzymy tu przed siebie na podłogę lub przed siebie, jeżeli możecie, w zależności jak tam szyja, jak tam kark. Przy wdechu podkurczam palce, kręgosłup jest wygięty, brzuch skierowany w dół. Przy wydechu ruch miednicy w drugą stronę. Tylko żeby to był ruch miednicy, a nie praca górnej części pleców. Jeszcze parę razy z własnym oddechem. Wdech, rozciągamy pośladki, brzuch, z wydechem mięśnie brzucha ściągnięte, rozciągamy mięśnie z tyłu pleców. Wdech i wydech. Teraz z tej pozycji będziemy się kołysać do przodu i do tyłu. Nie musicie schodzić nisko z biodrami, tak żeby nie obciążać ani kostek, ani stawów kolanowych. Wdech, ruch do przodu, do pozycji na czworaka i z wydechem do pozycji dziecka. Kto czuje, że ta pozycja jest wygodna, to może nawet zejść niżej z klatką piersiową, wyciągnąć ramiona bardziej przed siebie. Wtedy dłonie już nie są na wysokości barków, bo macie większy zakres ruchu. Więc dopasujcie to. Wdech, ruch do przodu. Przy wydechu rozciągamy mięśnie dolnej części pleców i właśnie w okolicy kości ogonowej.
Płynnym ruchem. Zawsze to będę Wam to powtarzać delikatnie, bez forsowania, bez szarpania się z własnym ciałem. Po prostu zaakceptujcie, jakie są dzisiaj możliwości, jakie są ograniczenia, bo właśnie one są powodem bólu, więc rozciąganie na siłę nic tu nie da. Trzeba to robić systematycznie i być cierpliwym. Wdech do przodu, wydech do tyłu. Jeszcze jeden raz wdech i wydech. Świetnie. Położymy się teraz na brzuchu. Pamiętacie, kto już na moim kanale jest, to pamięta. Mocno ściągnięte mięśnie pośladków w tej pozycji. Dłonie ustawimy sobie w linii z barkami, ale szerzej. Nie na wysoko, nie na szerokość, tylko szerzej niż nasze barki. I lekko unosimy klatkę piersiową. Powoli z wydechem opuszczamy. Jeśli możecie, to przy tym ruchu klatki piersiowej, kiedy unosicie, próbujcie jeszcze bardziej spinać, ściągać mięśnie pośladków, żeby tutaj wspierać odcinek lędźwiowy. Tu liczba powtórzeń tyle, ile czujecie, że pozycja jest wygodna. Jeżeli poczujecie jakikolwiek dyskomfort w dolnej części pleców, do pozycji dziecka, do tej poprzedniej pozycji i porozciągać. Powolutku zmienić pozycję, jeśli musicie. Kto jeszcze może, to zróbmy 3 powtórzenia. 3, 2 i ostatni raz. Przedramiona przed sobą, odpychamy się łokciami i kolanami od podłogi, żeby unieść biodra i powoli znowu do pozycji dziecka. Tym razem troszeczkę inna pozycja. Podkurczymy sobie palce, tak żeby biodra były wyżej. Dwie pięści, jedna na drugiej i podpieramy czoło. Staramy się rozluźnić mięśnie szyi, karku, barków. Rozciągamy dolną część ciała. Biodra są wysoko, ale i tak się rozciągają mięśnie. Kontrolujcie oddech powoli, spokojnie.
Jeżeli poczujecie, że mięśnie się rozluźniają, to przysuwamy łokcie w stronę kolan. Biodra nam schodzą trochę niżej. Klatka piersiowa też się obniża. Jeśli Wam jeszcze wygodnie, czujecie, że możecie pogłębić, to wtedy stopy płasko, jeśli ktoś może, i już łokcie bliżej kolan lub nawet dotykają kolan. Tak, żeby pozycja była wygodna i żebyście czuli rozciąganie w dolnej części pleców, w okolicy kości ogonowej. Można się pokołysać na boki, powolutku. Teraz zmienimy pozycję do leżenia na plecach. Może być na podłodze, może być na łóżku, jeżeli wolicie. Opieramy sobie stopy na podłożu, czy to będzie materac na łóżku, czy podłoga. Z wdechem będziemy unosić ramiona wysoko za głowę, rozluźniając barki, nie unosimy ich. I z wydechem będziemy łapać za jedno kolano i dociągać do siebie. Wdech. Cały czas ta sama noga na razie. I wydech. I robimy powtórzenia na tą samą nogę. Wdech i wydech. Rozciąga nam się pośladek i właśnie te wszystkie mięśnie w okolicy kości ogonowej, odcinka lędźwiowego. Wdech, stopa na podłożu, wydech, unosimy i dociągamy. Jeśli możecie, bez unoszenia głowy. Ostatni raz i utrzymamy tą pozycję. Barki, głowa rozluźnione. Dla pewności możecie pokołysać głową na boki, żeby tu nie było napięcia w górnej części ciała, kiedy my pracujemy nad dolnym odcinkiem. Stopa na podłodze i teraz druga noga z wydechem. Wdech i wydech.
Jeżeli po kilku powtórzeniach czujecie, że chcecie pozostać dłużej w tej pozycji, to zróbcie to. Kto ma bardziej napięte mięśnie, no to ten sposób rozluźniania i na chwilę tylko rozciągania mięśni będzie dla Was dużo bardziej efektywny. Ale jeżeli czujecie, że pozycja jest wygodna i chcecie w niej pozostać, to jak najbardziej można to zrobić. Wdech i wydech. Jeszcze dwa powtórzenia. I ostatnie. I utrzymujemy tą pozycję. Znowu głowa na boki. Bardzo często nieświadomie spinamy mięśnie karku, szyi, barków w tej pozycji, kiedy pracujemy z dolną częścią ciała. Także ten ruch głowy nam tu uwalnia napięcie z odcinka szyjnego. Powolny wdech i wydech. Dobrze. Teraz prawa stopa, nawet kostki, można oprzeć kostkę, może być stopa, może być kostka. Opieramy sobie na lewej nodze i ruszamy kolanem. Część tych ćwiczeń już znacie. My te mięśnie rozciągamy, ale chcieliście specjalnie dedykowany na odcinek kości ogonowej, więc część tych ćwiczeń na pewno już znacie. Z wdechem kolano mamy dociągnięte do siebie, z wydechem przesuwamy kolano do przodu. Trzymając biodra cały czas w tym samym ułożeniu, nie zmieniamy ustawienia odcinka dolnego pleców. Jest cały czas taki sam. Nie ma ruchu bioder, to jest tylko ruch nogi ze stawu biodrowego, ale biodra nie biorą udziału. Wdech i wydech. I znowu możecie sprawdzić, jak tam mięśnie szyi, karku, czy swobodne są w tym momencie, czy nieświadomie spinacie górną część ciała. Mam nadzieję, że nie. Wdech i wydech.
I to samo, jeżeli ktoś czuje, o, fajnie mi w tej pozycji, czuję, jak mi się tu fajnie mięśnie rozciągają, możecie pozostać. Kto nie, to jeszcze parę razy przygotujemy mięśnie, zanim przytrzymamy tą pozycję. Wdech, kolano do siebie, z wydechem do przodu. Jeszcze dwa powtórzenia. Wdech i wydech. Ostatni raz. Zostajemy w tej pozycji. Oddychamy. Teraz przeciwna dłoń na kolanie i staram się dociągnąć do siebie, ale nie odrywając za bardzo biodra, żeby ono nam się nie unosiło z podłogi czy z łóżka, jeżeli wykonujecie to na łóżku. Pilnujemy oddechu, rozluźniamy mięśnie twarzy i zmieniamy stronę. Stopa lub kostka, zależy co dla Was wygodniej. Pierwszy ruch kolano do siebie z wydechem do przodu. Wdech i wydech. Zawsze płynny ruch. Jeśli mięśnie są przykurczone, nie mają tej elastyczności, to trzeba naprawdę bardzo powoli, spokojnie pracować, żeby poznać tą granicę, gdzie mamy zakres ruchu, żeby nie próbować zbyt dużo. Wdech i wydech. Znowu głowa parę razy na boki. Upewniamy się, pracujemy nad dolną częścią ciała, więc górna niech nam tu odpoczywa. Bez napięcia. Jeśli już ktoś czuje, że mięśnie są gotowe, żeby przytrzymać tą pozycję, to możecie to zrobić, a kto jeszcze nie, to jeszcze parę powtórzeń. Im bardziej napięte mięśnie, tym więcej potrzebujecie tego rozluźnienia i rozciągnięcia, zanim będziemy utrzymywać pozycję już bez ruchu. I najpierw z kolanem do przodu. Może nawet tak, a bardzo leciutko, bardzo minimalny ruch na boki.
I teraz przeciwna dłoń na kolanie. Staramy się dociągnąć, ale pilnujemy, żeby biodro nie unosiło nam się. Barki znowu pilnujemy górnej części ciała. <clears throat> Dobrze. Prawa noga. Przyciągamy do siebie na tyle, ile możecie i staramy się wyprostować nogę. Znowu na tyle, ile dajecie radę. Wdech, uginamy stopa w dół i z wydechem sprawdzamy, na ile mamy rozciągnięte mięśnie. Nic na siłę. Wdech i wydech. I to samo, jeśli ktoś czuje, fajnie mi się mięśnie rozciągają, chcę wytrzymać w tej pozycji, zróbcie to. Kto czuje, że mięśnie nie są gotowe jeszcze, to zrobimy parę powtórzeń. Wdech, kolano ugięte, wydech, unosimy stopę, nie odrywając biodra. Często próbujecie tą nogę ciągnąć dalej, ale jest uniesione biodro już. Tu dolna część pleców i właśnie ta kość ogonowa nie ma kontaktu z podłożem, więc nie rozciągamy już tych mięśni. I ostatnie powtórzenie. I możemy tę pozycję przytrzymać. Można złapać za kolanem, jeżeli dociągacie. Można użyć tutaj paska czy zwiniętego ręcznika, co tam macie. Tylko nie dociągamy na siłę. Przytrzymamy tak, jak ta noga jest. Nie ciągniemy jej. Głowa znowu parę razy w prawo, w lewo. I powoli stopa znowu na ziemi. Druga noga. I to samo. Z wdechem. Kolano ugięte, kolano ugięte. Z wdechem, kolano ugięte, z wydechem unosimy nogę. Wdech i wydech.
Barki. Cały czas będę Wam o tym przypominać, bo bardzo często nieświadomie napinamy mięśnie szyi, karku i te barki się takie ściągnięte robią. Wdech i wydech. Zwróćcie uwagę, jak ustawiona jest druga noga. Czy nam kolano ucieka na zewnątrz, czy stopa jest płasko. Utrzymujemy tu prawidłową postawę, pozycję drugiej nogi. I ostatnie dwa powtórzenia jeszcze. Chyba że ktoś już trzyma pozycję. Mówię tu już dopasowujecie do siebie. Nie ma Was tu, nie widzę, więc musicie sami podjąć tą decyzję, czy jesteście już gotowi przytrzymać to rozciąganie, czy trzeba jeszcze trochę porozluźniać te mięśnie. Powoli opuszczamy. Ostatnie ćwiczenie będzie polegało na ściągnięciu mięśni pośladków i dociskania odcinka lędźwiowego do podłoża. Z wdechem jesteśmy przygotowani na ruch. Z wydechem próbujemy napiąć mięśnie pośladków i dociskać dolną część pleców. Wdech i wydech. Nie chodzi o uniesienie bioder. Przy uniesieniu bioder będziecie robić w ten sposób. A my chcemy tylko tutaj lekko przechylić biodra, żeby rozciągnąć mięśnie w okolicy kości ogonowej. Znowu górna część ciała swobodnie dzisiaj. Odpoczywa cały czas. Wdech i przy wydechu ściągnięte, napięte mięśnie pośladków. Pilnujemy, żeby stopy były cały czas płasko, kolana cały czas w tej samej pozycji, bo bardzo często jest tak, że przy tym ruchu bioder te kolana mogą uciekać na zewnątrz, więc pilnujemy, żeby nic nam się tu więcej nie zmieniało, oprócz wysokości bioder. To jest mały ruch, ale chodzi właśnie o pracę pośladków. Wdech i wydech.
I macie większą kontrolę i mocniejsze są mięśnie pośladków. Tym będziecie te biodra unosić wyżej, ale nie chcę, żebyście się skupiali na unoszeniu bioder, bo to wtedy jest inny ruch. No i komu wygodnie w tej pozycji, to możemy pozostać na kilka oddechów. Tu górna część ciała zrelaksowana zupełnie. Oddychamy, trzymamy pozycję lub kontynuujecie ruch w górę, w dół, ale nie wstrzymując oddechu. I powoli opuszczamy. Dociągamy obie nogi do siebie. Możecie skrzyżować, położyć dłonie na kolanach. Jeżeli kolana są bliżej klatki piersiowej, to można zapleść przedramiona, ale nie unosimy głowy ani barków, nie ciągniemy ich do góry, żeby dosięgnąć do kolan. Jeśli są za wysoko, po prostu kładziemy same dłonie i wystarczy. Komu wygodnie, może się trochę pokołysać na boki. Bardzo ważne, w jaki sposób przechodzimy z leżenia na plecach do pozycji stojącej. No, osoby, które są regularnie na moim kanale, to już pamiętają, nawet się nie muszą nad tym zastanawiać, ale jeśli ktoś dołączył dzisiaj, pamiętajcie codziennie rano, zwróćcie uwagę na to, w jaki sposób wstajecie z łóżka, szczególnie dla osób, które śpią w pozycji leżącej na plecach. Nie zrywamy się, tylko najpierw na jeden bok, po kilku oddechach dopiero do pozycji siedzącej, jeżeli to jest łóżko, a z podłogi do pozycji na czworaka. Jedna noga do przodu, podpieramy się i powoli wstajemy. Dziękuję bardzo za udział w dzisiejszych ćwiczeniach. Mam nadzieję, że pomogą Wam, tak jak wszystkie pozostałe, uśmierzyć ten ból poprzez rozciąganie odpowiednich mięśni, które najczęściej, jeżeli to nie był uraz, najczęściej są właśnie powodem bólu w okolicy kości ogonowej. Bardzo liczę na Wasze kciuki, bardzo liczę na Wasze komentarze. Jeżeli macie jeszcze jakieś sugestie na ćwiczenia, co Wam jest potrzebne, to oczywiście taki odcinek też przygotuję. Dziękuję Wam bardzo serdecznie za wszystkie komentarze, za wszystkie kciuki do góry, za to, że jesteście ze mną cały czas.
I wspólnie ćwiczymy, wspólnie promujemy zdrowy i aktywny styl życia po 65 roku życia. Mam pytania od osób, czy młodsi też mogą. Oczywiście, te ćwiczenia są doskonałe dla każdego w każdym wieku, ale nie wszystkie ćwiczenia są odpowiednie dla osób 65+, tak zwanych seniorów. Dlatego stworzyłam ten kanał, bo mam na to specjalne kwalifikacje, przeszłam specjalny kurs, na którym nauczono nas, jakie zachodzą zmiany w ciele człowieka. Po prostu takie są naturalnie i trzeba wziąć je pod uwagę, proponując ćwiczenia dla osób starszych. Także w tą stronę to działa. Ćwiczenia dla osób starszych mogą robić wszyscy, natomiast ćwiczenia te, które wszystkie są popularne i promowane jako zdrowy styl życia, niekoniecznie będą się nadawały dla seniorów, bo ta różnica wiekowa tutaj jednak ma bardzo duże znaczenie i można sobie zrobić więcej krzywdy niż pożytku. Ale to już ci, którzy są ze mną regularnie, dobrze o tym wiedzą, bo ja ciągle o tym mówię, że ćwiczenia muszą być dopasowane do wieku, do własnych możliwości, dlatego tłumaczę, wyjaśniam, co, gdzie, jak, co się dzieje, żebyście mieli pewność, że wykonujecie to prawidłowo. Także dziękuję serdecznie za to, że też jesteście na naszej grupie na Facebooku i tam też udzielacie się i wspieracie inne osoby, które dołączyły. Jeszcze piszą, że nie ćwiczą, ale już są w grupie, więc dobre słowo i jakaś motywacja zawsze taka z zewnątrz lepiej na nas działa. I ogromne, ogromne podziękowania dla tych, którzy dołączyli do programu Wspieram Aktywny Senior, bo tak jak wiecie, te wszystkie odcinki dostępne za darmo, więc jedynym sposobem dla mnie, żeby z tego mieć jakieś pieniądze, to jest program Wspieram Aktywny Senior plus reklamy, które na kanale będą się pojawiały. Ci, którzy mają premium, no to tych reklam nie będą widzieć. Dziękuję serdecznie, życzę Wam miłej niedzieli, miłego tygodnia i jak zwykle widzimy się z nowym odcinkiem w kolejną niedzielę.